Wściekłość Magdy Gessler, skandal w kuchennych rewolucjach. Span V równa się X-Load, Kuchenne rewolucje to program, który w ciągu lat zyskał sobie ogromną popularność dzięki skutecznym metamorfozom restauracji i nieprzewidywalnym zwrotom akcji. Magda Gessler, uznawana za jedną z najbardziej wpływowych osobowości kulinarnych w Polsce, od lat ratuje restauracje, które borykają się z problemami. W nadchodzącym sezonie Gessler zapowiada nowe podejście do programu, które ma na celu zwiększenie skuteczności rewolucji restauracyjnych. Chcę, żeby tylko dziesięć procent restauracji nie przetrwało. Cała reszta ma żyć i karmić innych, zapewnia Gessler w rozmowie z Faktem. Jednak jeden odcinek Kuchennych Rewolucji przeszedł do historii jako najbardziej kontrowersyjny w dziejach programu. Chodzi o epizod z katowicką restauracją La Papillon Noir Czarny Motyl i jej właścicielką, Justyną, której zachowanie wywołało prawdziwą burzę. Gessler, znana ze swojego surowego, ale skutecznego podejścia, trafiła na nieprzyjazny grunt. Od samego początku widać było, że relacje między Magdą Gessler a Justyną były napięte. Restauratorka ostro skrytykowała zaserwowane posiłki, nazywając je mamałygą i próbą otruć mnie. Wkrótce potem Gessler odwiedziła kuchnię, która była w opłakanym stanie, co wywołało jej gniew. Co ja mam z tymi garami wspólnego? Zdziwiona Justyna odpowiadała na zarzuty. Punktem zwrotnym była kolacja, która miała być kluczowym momentem odcinka. Justyna, zamiast zająć się przygotowaniami, poszła na zakupy, wracając po dwóch godzinach w stroju, który wzbudził kolejną falę krytyki Gessler. Opóźniłaś kolację o dwie godziny, przyszłaś wystrojona, kiedy powinnaś była pracować, wybuchła restauratorka. Reakcja właścicielki była błyskawiczna, dobra, kolejny cyrk. Róbcie swoje Muppet Show, ja mam dość, stwierdziła Justyna i opuściła lokal. Co więcej, podczas rozmowy w samochodzie Justyna nieświadomie wypowiedziała się na temat Gessler, nie wiedząc, że mikrofon wciąż jest włączony. Jej komentarze były pełne wulgaryzmów i frustracji, co tylko pogłębiło kontrowersje, zaraz nie wytrzymam i jej p.